Wiecie, co robić w takiej sytuacji? Pogadajmy sobie w tym odcinku na ten temat. Żyjemy w pięknym, nowoczesnym świecie, pełnym możliwości, ale pamiętajmy o tym, że nie każdy, kogo spotykamy na swojej drodze, życzy nam dobrze. Mój materiał nie jest kręcony po to, żebyście chodzili po ulicy i rozglądali się non-stop i żebyście byli przerażeni tym, co się dzieje, ale to, co chcę Wam przekazać, to bądźcie w kolorze żółtym. Kolor żółty to jest kolor gotowości, więc nie chodźcie jak święte krowy, wybierajcie miejsca, w których biegacie i analizujcie otoczenie, ponieważ tak jak wcześniej wspomniałem, nie każdy dobrze nam życzy. Nie chcę mi się teraz analizować tego, dlaczego ktoś mnie atakuje i jakie są jego powody. Nie interesuje mnie to. Chcę być po prostu gotowy i w sytuacji kryzysowej wiedzieć, jak zareagować. Może agresywnie, może brutalnie, ale chodzi o to, żebym ja bezpiecznie wrócił do domu. Żeby twoja żona, twój chłopak bezpiecznie wrócili do domu. Słuchajcie, to jest bardzo, bardzo proste. Świadomość otoczenia to sprawa najważniejsza. E, czy to jest sytuacja, w której biegamy, czy to jest sytuacja, w której wracamy z klubu. Skanowanie stosujemy zawsze. Skanowanie to proces aktywnej obserwacji wraz z analizą tego, co się dzieje dookoła nas. Musimy być świadomi tego, gdzie jesteśmy, kto jest dookoła nas i ciągle to analizować, czyli bycie w kolorze żółtym, czyli w kolorze gotowości, nie w kolorze przerażenia, tylko w kolorze gotowości, że wiemy o tym, że w razie co możemy zadziałać. Oczywiście nie uciekniemy przed sytuacjami, które dzieją się nagle. Czyli w momencie, kiedy już prewencja została na najwyższym poziomie zastosowana, to zawsze może być jakaś osoba, która nie będzie chciała ani słuchać mojej negocjacji kryzysowej, ale nie uda mi się też uciec. Więc uważam, czy to będzie biegacz, czy osoba, która po prostu chodzi po tym świecie sobie normalnie, jest miłą, sympatyczną osobą, umiejętności walki wręcz i samoobrony to jest klucz do tego, żeby po pierwsze zwiększać pewność siebie, a w sytuacji kryzysowej zastosować jakiś ruch, który pozwoli mi zwiększyć dystans i uciec. Z umiejętności walki wręcz korzystamy jak z polisy ubezpieczeniowej, czyli możesz to zrobić, ale nie musisz. Ale zastanówmy się, czy nie warto mieć jakiegoś patentu, który pozwoli mi zwiększyć dystans i wrócić bezpiecznie do domu? Dlatego warto jest ćwiczyć samoobronę i dlatego warto jest trenować brutalny atak i dlatego warto jest mieć również kontakt ze swoją agresją, niezależnie od tego, czy jesteś pacyfistą i w ogóle brzydzisz się przemocą. To nie w ogóle o to chodzi. Masz wiedzieć, jak po prostu zrobić krzywdę w sposób kontrolowany w danym momencie. Sytuację bezpieczeństwa podczas biegania możemy analizować przez tygodnie, miesiące i ten odcinek może trwać tutaj naprawdę bardzo długo, ale chodzi o to, żebyście zaczęli wreszcie myśleć i przewidywać to, co się może wydarzyć. A ta wiedza ma się przydać Wam, Waszym dzieciom i wszystkim, którzy chcą żyć bezpiecznie, trenować przede wszystkim bezpiecznie, bo chodzi o to, żeby była frajda, ale żeby każdy mógł bezpiecznie wrócić do domu.
Jeżeli to, co robimy wraz z moim zespołem, jest dla Ciebie jakościowe i uważasz, że wiedza, e, którą przekazujemy, jest wartościowa, zapraszam Cię serdecznie na moją stronę jarosław rogowski kropka p l, gdzie dowiesz się, jak uczestniczyć w naszych eventach, kiedy mamy obozy, kiedy mamy kampy dla kobiet, kiedy mamy kampy dla facetów i będziesz mógł też wejść na naszą platformę online, która nie da Ci czarnego pasa i wiedza zawarta pod, <laughs> na tym szkoleniu nie da Ci czarnego pasa ani certyfikatu zajebistości, ale w sposób znaczący zwiększy Twoją świadomość i wiedzę na temat zagrożeń i pozwoli Ci wyeliminować dziewięćdziesiąt procent z nich. Zapraszam, pozdrawiam, wszystkiego dobrego.